Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie świątecznym. No i dzisiaj mamy nie lada perełkę Death Stranding i to w najbardziej wypasionej wersji, bo Director's Cut. Gra jednym się podoba, drugim się nie podoba, tak zwany symulator kuriera, ale trzeba przyznać, że jest to hicior i na pewno wszyscy o niej słyszeli. Hideo Kojimy gra, więc sporo namieszała na rynku. Słuchajcie, no nic, pokażę wam trochę. Obawiam się, że wstęp będzie tak długi, że niewiele zobaczycie, no ale jakby materiał nagrywam dla was. Normalne, zawsze gram na normalu. I to jest gra, do której ja jeszcze się nie zabrałem nigdy, ale myślę, że się zabiorę. Nie wiem, czy teraz nie będzie najlepsza okazja na to. Jakąś rękawicę mocy, no. Nie wiem. Bardzo dużo rzeczy dostaliśmy. Pewnie przez to, że to jest Director's Cut. Więc słuchajcie, jest nie powtórka, ale wszystko jest w post-apo, słuchajcie. Epic w tym roku w post-apo idzie. To już chyba szósta czy siódma gra w tym klimacie. I Fallouty, i Enslave, i potem było i Metro. No to też jest post-apo przecież, nie? Death Stranding. No podróżujemy w świecie post-apo. Gdzie wszędzie jest z innych powodów ta apokalipsa, natomiast wszędzie jest to świat post-apo, słuchajcie. Pokażę wam tylko chwilę, no tej gry to nie warto psuć, no. Zagrajcie sami. Zagrajcie sami. Zabawodzu. Ja się urodziłem w marcu. Dziękuję. Właśnie dokładnie tego dnia. Tak jest. Tak jest.
Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który zrodził czas i przestrzeń. Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który wprawił pewną planetę w ruch.
No i pełny polski lokalizacja.
Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który dał początek nowemu życiu. A potem była kolejna.
Nie może nie być klimatyczne, słuchajcie. Nie od tego twórcy. Jedni przepadają za tym klimatem, inni nie. Na mnie osobiście może te gry nie trafiają w 100% do mnie, ale no jest to wizjoner na pewno. I jak to ktoś mądrze powiedział, że ta gra przeszła tylko od niego. Symulator chodzenia i kuriera. No, nikt inny nie byłby w stanie wypuścić tej gry i się obronić. I też jakie nazwiska mamy. Jakbym to mógł przewinąć? Bo chcę wam pokazać, może nie intra, no ale klimat był. Od razu będę miał motor? Wszystko spiernicza. Nie mów, że tam skoczysz, chłopie. A, bo coś tam idzie. No to chyba czas spierniczać. Bierz ten motor, on się wcale nie zepsuł. No łap go! Teraz już się zepsuł.
Świetnie.
Wyrażaj się. No dobra, słuchajcie, tak zaczyna się rozgrywka. Nieś na plecach, no na plecach.
Jak widzicie, no jest... Czekajcie, bo tu jest ta parasolka była. Nie będę wam więcej pokazywał. No gdzie ta tu z tą parasolką była? Dobra. Nie ma parasolki. A tu gdzieś była. Stamtąd skoczyłeś, chłopie. Dobra, słuchajcie, no będziemy kończyć. To co ja mam wam tu pokazywać? Żeby wam nie zepsuć, to tyle wam pokazałem początek. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Natomiast no, gra na pewno warta uwagi. Epic dał taką perełkę. Zobaczymy, zostało chyba jeszcze 3 czy 4 gry do końca. Zobaczymy, co będzie dalej. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym epickim przeglądzie. Nara.